Remont torowiska w Alejach Jerozolimskich do poprawki. Zastrzeżenia budzi poziom hałasu i system odprowadzania wody. Usterki są usuwane nocą. Modernizacja trwała cztery miesiące i spowodowała komunikacyjny paraliż w centrum.
Poziom hałasu i instalacja odwadniająca to dwie najważniejsze niedoróbki na nowym torowisku. O ile z tym pierwszym nie jest tak źle,
Na całym torowisku jest obniżony stopień od trzech do sześciu decybeli. Na moście Poniatowskiego jest od trzech do czterech stopni decybeli, więc trochę mniej.
to jednak kałuży po ulewnym deszczu trzeba się spodziewać, przyznaje to nawet sam wykonawca.
Jeżeli chodzi o to odwodnienie, to nie ma tam za bardzo innej możliwości. Ta woda miejscami będzie, będzie stała. Ona nie stwarza zagrożenia ani dla obiektu, ani, ani dla żadnego użytkownika.
Nie poprawiło się również to, na co najbardziej czekali warszawiacy.
Tramwaj w dalszym ciągu jeździ po tym odcinku tak powoli, jak jeździł przed remontem.
Zdaniem inwestora remont nie jest zakończony i jest czas na usuwanie usterek.
Mamy nadzieję, że wszystkie te poprawki uda się zrobić tak jak do tej pory nocą. Wiadomo, chcieliśmy jak najszybciej oddać torowisko.
Czy jedną z najważniejszych inwestycji w stolicy oddano tak szybko, że zabrakło czasu na dopracowanie szczegółów?
Tamta decyzja o oddaniu moim zdaniem była dobra, natomiast oczywiście e, e, wszelkie usterki są usuwane i będą usuwane w taki sposób, by, by nie przeszkadzać mieszkańcom.
Miasto nie planuje ponownego wyłączenia tramwajów z ruchu.